Ender i Eliot ważą już powyżej 40 gram. Eliot, czyli albino 46 Eliot, będzie ciemną czekoladą z akcentami pinto, czyli po waszej lewej. Waży 43 gramy, więc praktycznie są jednakowe. Może tak będzie bardziej widać, tylko mi wtedy pada cień. Jak widzicie, jeżyki już mocno urosły. Potrafią zwijać się w kulkę. I jeśli chodzi o odmiany barwne, są ślicznie wybarwione igiełki. No i tu Eliot pokazuje, już się nam rozwija. Zwijanie w kłębek już mu nie odpowiada, ale widać, że ma pełen gruby brzuszek i jest zadowolony. Możecie poobserwować, jak maluszki ćwiczą swoje mięśnie. Zaraz wrócą do mamy. Dzisiaj maluszki mają 10 dni i z takich drobnych, około 8-gramowych jeżyków na pierwszym filmie widzieliście, jak mają 3 dni. Już widać takie fajne, kolczaste stwory. Mama czuje się dobrze, od kilku dni otrzymuje już dysk do biegania. Coraz dłuższe wyprawy z gniazda robi, także maluchy coraz dłużej są zostawione same w sobie. Ponieważ pierwszy raz są tak długo wyjęte z domku, gdzie mają cieplutko i przytulnie, Eliot właśnie pokazał, jak dostał czkawki. Tak, jeżyki potrafią mieć czkawkę, a w następnym filmie pokażę, a raczej opowiem jeszcze kilka ciekawostek z życia jeżowego. W dniu kręcenia tego filmu mamy już kolejne mioty, ponieważ mamy wielki wiosenny baby boom. Łącznie jeżyków malutkich jest już 10. 4 płci nie znam. Z pozostałej szóstki jest 5 chłopców, jedna dziewczynka. Jeśli chodzi o odmiany kolorystyczne, czwórka, która dzisiaj rano przyszła na świat, będzie ciemna, czyli minimum koloru Endera, ale sądzę, że będą greje, a nawet może dark greje.
Ponieważ tatą najmłodszego miotu jest Wonder, mogą być Snowflake'i oraz White'y. Natomiast jeśli chodzi o miot w tym momencie środkowy, gdzie rodzicami jest Lili oraz drugim rodzicem jest Mikołaj, to dwa jeżyki Pinto będą jakichś odmian barwnych, może browny, może dark sincot, ponieważ będą ciemne oczy, ale z akcentami będą pinto. Jedna dziewczynka, jedyna w tej chwili, która jest rodzynkiem. Wśród tych dwóch miotów, gdzie jestem w stanie określić płeć, ma już swój domek i udało mi się dzisiaj zrobić nawet jej pierwsze zdjęcia, ponieważ Lili jest bardzo opiekuńcza, daje się karmić, daje zaglądać do domku, ale po prostu odruchem mam, większości jeżowych mam, jest odruch fukania, czasami podskakiwania. Także wolę za bardzo jej nie grzebać w domku, ale w ciągu najbliższych 3-4 dni na pewno będą pierwsze zdjęcia oraz pierwszy film w tej chwili z tym środkowym miotem.